Siemandero, z tej strony Mountains Man. Słuchajcie, dzisiaj mamy 25 lipca 2024 roku. Jestem już na początku szlaku czarnego do Białego Jaru i później dalej na Śnieżkę. Zobaczcie, tu mamy budkę, w której kupujemy bilety. No i właśnie ruszam. I dzisiaj, słuchajcie, w planach dwa razy Śnieżka, więc zobaczymy, czy się uda. Bądźcie ze mną do końca i zobaczcie, czy zdobędę dziś dwa razy Śnieżkę, czyli 36. i 37. wejście. Do zobaczenia. Po krótkiej przerwie na Białym Jarze ruszyłem dalej w stronę Kopy. Tutaj, jak ja już to mówię, autostrada. Najgorsze jest za mną, czyli te podejście do Białego Jaru. Idę spokojnie dzisiaj. Nie idę na tempo. Oczywiście myślałem, że będzie mniej ludzi, ale jest naprawdę dużo. Co mnie cieszy, że dużo ludzi idzie szlakiem, a nie podjeżdża wyciągiem. Pytacie się mnie wielokrotnie w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych, po co wchodzić tyle razy na jedną górę? Po co wchodzić na jedną górę tymi samymi szlakami? Czy tobie to się nie nudzi? Słuchaj, jeśli chcesz osiągnąć sukces, to trenuj na tym podwórku, na którym chcesz osiągać sukcesy. Moim podwórkiem są góry. Oczywiście w planach mam jeszcze wiele do zdobycia, dlatego też poprzez 100 razy Śnieżkę staram się zrobić kondycję, wytrzymałość fizyczną, wytrzymałość psychiczną, a także dostosowanie odpowiednich ubrań do warunków panujących w górach, przetestowanie różnych schematów. No i doszedłem już na Kopę. Idę odwiedzić Marcina, zobaczyć, jak tam dzisiaj mu idzie w pracy. I oczywiście, jeśli idziesz na Śnieżkę albo wracasz ze Śnieżki, wstąp tutaj do Kopy. Mają dobrą pizzę. Napijesz się piwa, kawy, herbaty, czego tylko chcesz. Właśnie tutaj na Kopie. Więc ja osobiście tutaj bywam, a na tablicy jest też moje zdjęcie, a jestem tutaj częstym bywalcem, więc jeśli chcesz mnie spotkać, to wpadaj tutaj na Kopę. Zaraz Ci pokażę, jak to wygląda.
Wejście, słuchajcie, jak wejście. Wchodzimy na kopę. Czynne o 9, zamykają, nie wiadomo o której. A tak poza tym, zobaczcie, tutaj na zdjęciu jestem z ekipą Team Mountains. A tak wygląda bar i miejsce, gdzie można zjeść i napić się porządnie. Przychodźcie na kopę. Odwiedziny u Marcina się udały. Oczywiście miał mnóstwo ludzi na kopie, a teraz już cisnę w stronę Domu Śląskiego i na Śnieżkę. Pierwsze wejście dzisiejszego dnia, a później ciąg dalszy przygód. No i udało się. 36. wejście na Śnieżkę w tym roku, w 2024. Droga po rekord. Strasznie dużo ludzi, ale to pierwsze wejście dzisiejszego dnia. Za chwileczkę lecimy na dół i wchodzimy po raz drugi, czyli 37. będziemy dziś robić. A słuchajcie, z uwagi na to, że dzisiaj jest dłuższy dystans, więc właśnie za chwileczkę przebiorę się, zjem posiłek, napiję się wody i oczywiście ruszam na dół do Pecu, a później znowu czeka mnie 800 metrów przewyższenia do góry, więc 36. wejście mamy zaliczone i później oczywiście pokażę się na filmiku na 37. wejściu, więc lecimy dalej. I mamy zejście ze Śnieżki pod wyciągiem, aby wejść po raz drugi. No, pokonałem te największe schody. Teraz jestem już na wypłaszczeniu do Różowej Hory.
Czyli na szlaku żółtym, a za moimi plecami Śnieżka, na której przed chwileczką byłem. Idziemy na Różową Horę, z Różowej Hory na dół do Pecu i później z powrotem na Śnieżkę, ale wybieramy szlak niebieski. Teraz jest taki odcinek dwukilometrowy do Różowej Hory. Płaski, widokowy, a przede wszystkim Śnieżka troszkę inaczej się prezentuje. Słuchajcie, jeśli chodzi o ten szlak żółty po stronie czeskiej, czy od Pecu do góry na Różową Horę i później dalej na Śnieżkę, czy odwrotnie, ze Śnieżki na Różową Horę i później na dół żółtym i zielonym pod wyciąg. Powiem Wam, jedna z piękniejszych tras na Śnieżkę. Nie jest oblegana przez ludzi. Idzie się tu naprawdę spokojnie. Więc jeśli jesteś w Karpaczu, a chcesz ominąć ludzi, to oczywiście jedź do Pecu pod Śnieżku i stąd idź na Śnieżkę. Zobaczysz, jaka jest różnica. Polecam bardzo. A ja cisnę na dół, żeby z powrotem zawrócić, odbić się od szlabanu, można powiedzieć, i z powrotem ruszyć na Śnieżkę po 37. wejście. Zobaczcie, to miejsce wygląda, jakby to było miejsce przeniesione z Alp, ze Szwajcarii, a to jest tutaj u sąsiadów, u Czechów. Piękne miejsce, krówki, dwie restauracyjki i oczywiście można siadać sobie na łące i chillować tutaj w tym miejscu. No i dobra, słuchajcie, zszedłem już na dół ze Śnieżki. Minąłem wyciąg i lecę teraz szlakiem niebieskim przez Obří Důl. Czeka mnie dość ciekawe podejście, czyli robimy już drugie wejście na Śnieżkę jednego dnia. Czeka mnie jeszcze dość mocne podejście. Widzimy się na górze, do zobaczenia. I tak wygląda szlak do Obří Dolu. Później oczywiście się zmienia i przypomina już prawdziwe góry.
Zobaczcie, prawdziwy alpejski raj tutaj u sąsiadów, u Czechów. I jaka klimatyczna ławeczka. Mega. Słuchajcie, jestem teraz w Boudzie, w Obrim Dole. Takie fajne schronisko tutaj. Zobaczcie, jaki ma świetny, świetny klimat. I pokażę zaraz Wam, jak to wygląda z drugiej strony, z tej kamery i co tutaj się dzieje. No, Bouda w Obrim Dole. Zobaczcie, jaki klimat. Jest nawet piesek. Tak wygląda bar. Mają ładne ciasta, alkohole. Jest też tutaj pani. Zobaczcie, kula dyskotekowa. A tutaj pani ładnie opakowuje już miód z tutejszych pasiek. O, pięknie. <laughs> Dziękuję bardzo. To miłego. I wychodzimy, słuchajcie, z restauracji. Tak wychodzi Bouda. I zobaczcie, możemy wyjść też sobie z tyłu. I tak wygląda ogród. Co ciekawe, ten miód dokładnie pochodzi z tutejszych pasiek. I tutaj tak wygląda Bouda w Obrim Dole. Naprawdę przepiękna sprawa. Wychodzimy już, więc naprawdę fajne miejsce. Polecam serdecznie Bouda w Obrim Dole. Bajeczne miejsce. Więc każdy, kto będzie chciał pójść na Śnieżkę od strony czeskiej, polecam niebieski szlak przez Obri Dól i wstąpić tutaj. Mają dobre jedzenie, świetny alkohol i dodatkowo mają swój własny miód z tych pasiek tutaj w Obrim Dole. A przed nami widać już Śnieżkę z całkiem innej strony. No tutaj akurat nie jest tak spektakularna jak od strony polskiej, ale też warto zobaczyć, jak wygląda z innej. Kolejne miejsce na niebieskim szlaku w Obrim Dolu, aby móc się zatrzymać. Zobaczcie, wszędzie są kwiatki. A tutaj przed nami jest najwyższy szczyt Czech, czyli Śnieżka. Całkiem inaczej wygląda. Szlak, którym będę teraz szedł, będzie prawdopodobnie w tym miejscu, gdzieś w połowie Śnieżki i wyjdę na wysokości Domu Śląskiego. Zobaczcie, jak wyglądają tutejsze miejsca. Wszędzie są kwiatuszki. Wszystko jest zadbane. Wszyscy mogą. O, Mamy też opisy. Zobaczcie, miejsca do tego, żeby sobie poleżeć, posiedzieć, pochillować. Miejsce do grania w tenisa. Mamy tutaj czeskiego krasnoludka. Piękna, klimatyczna rzeczka. Widok na Śnieżkę. I co najważniejsze, zobaczcie, co możemy spotkać w Obrim Dolu. Mamy tutaj alpaki i koziczki. Kozice. Tak sobie leżą i odpoczywają. A alpaczki tutaj są mega atrakcją tego miejsca. Zobaczcie. Cisza, spokój. I jeszcze dodatkowo dużo ciekawych miejsc. Zobaczcie, jak widok. No, drugie podejście na Śnieżkę daje mocno w kość. Już nawet zapomniałem, jak ten szlak niebieski przez Obri Dól przechodzi. Ale teraz sobie przypomniałem, że idzie mocno pod górę. Ale za to większość drogi naprawdę magiczne widoki. Jeszcze z 500 metrów i będę już pod Domem Śląskim i będę mógł atakować Śnieżkę po raz 37. Teraz krótki przystaneczek w pięknym miejscu z widokami, więc, ale powiem Wam, dało mi to dzisiaj w kość to wejście drugie na Śnieżkę, no zobaczymy. Jeszcze kawałek zostało. No i powolutku już zbliżam się do Domu Śląskiego i za chwilę atak na Śnieżkę. 16:18. Jestem już w drodze na Śnieżkę. Już jestem na czarnym szlaku w połowie Śnieżki. Jaki plus? O godzinie 16 nie ma tak dużo ludzi.
Jest godzina 16:30. Dochodzę powoli już drugi raz na Śnieżkę w tym. No i słuchajcie, jestem. 37. wejście na Śnieżkę w tym roku. Drugie wejście dzisiaj. Słuchajcie, namęczyłem się. 1600 metrów przewyższenia. Mam 20. kilometr. Jeszcze zostało mi tylko zejść do Karpacza. Powiem wam, końcówka dała mi nieźle popalić. Mniej ludzi już jest. Dzisiaj o 12:23 byłem po raz pierwszy na Śnieżce. Teraz o godzinie 16:33 jestem drugi raz, więc mam 36. i 37. wejście.